Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w dzień, w którym spotkamy się jeszcze na live'ie, ale chciałem przetestować troszeczkę możliwość nagrywania tutaj w domu z nowej kamerki używanej jako webcam. Zobaczymy, jak to będzie działać, czy to będzie działać. Zobaczymy na live'ie przede wszystkim. O czym chciałem dzisiaj porozmawiać? Chciałbym zadać Wam takie pytanie, czy czujecie, że Polska jest krajem wolnym? Pytanie wydaje się, odpowiedź na to pytanie wydaje się, podejrzewam, dość oczywista. Tak, jesteśmy wolni, bo nie mamy okupanta. Chociaż niektórzy powiedzą, że mamy. Nie mamy okupanta w naszym kraju, możemy <clears throat> swobodnie wyrażać swoje myśli i odczucie, odczucia i przekonania, doprawdy. <clears throat> Możemy mieszkać gdzie chcemy, doprawdy. Możemy swobodnie się po Polsce poruszać, ostatnio niekoniecznie. Możemy wreszcie zająć się działalnością mm, dowolną, no nie możemy. Możemy bronić swojego bezpieczeństwa w sposób taki, jak robią to prawdziwi wolni ludzie. Nie możemy. Czy jesteśmy naprawdę ludźmi wolnymi? Dla niektórych wolność to jest wolność ekonomiczna. Dla innych wolność to jest wolność do bezpiecznego życia. Inni pogodzą się z wolnością, która jest gwarantowana wyłącznie przez państwo, natomiast jeszcze inni oczekują, że państwo y, przestanie się wpierdzielać, prawda? To, co powiedziałem o tych rzeczach na początku. Przykładowo, możemy swobodnie wyrażać swoje myśli, swoje przekonania i swoje y, zdanie w Polsce? No nie. Szczególnie widoczne to jest, gdy jako obywatele polscy korzystamy na przykład z mediów internetowych, często uniemożliwia nam się wyrażanie swojego zdania. Powiecie zaraz, że no tak, ale to są firmy, które to uniemożliwiają, to są firmy najczęściej amerykańskie, zachodnie, tam jest kapitał inny, oni mają do tego prawo. Tak, no ale jednak nie zmienia to faktu, że w Polsce nie panuje wolność słowa tak, jak powinna ona wyglądać we wszystkich aspektach. Wolność słowa jest traktowana wybiórczo. Wielokrotnie w moich filmach już na ten temat mówiłem. Jeżeli będziesz sławił miłość do Józefa Stalina, chodził w koszulce z sierpem i młotem, młotem bądź z mordercą Che Guevarą, prawdopodobnie nic ci się nie stanie i nie zostaniesz ukarany w żaden czy in, ten czy inny sposób. Natomiast jeżeli mm, chociażby założysz koszulkę z Rudolfem Hessem, co dla mnie też jest idiotyzmem, tak jak te poprzednie przykłady przeze mnie, przeze mnie podane, Jeżeli na tyle będzie wykształcony i będzie znał historię funkcjonariusz policji bądź ktoś, kto cię podpierdzieli, dostaniesz za to działo, jako za propagację faszyzmu. Komunizm można propagować, można wychwalać, faszyzmu czy tam nazizmu nie można. Jeżeli już mówimy o wolności słowa, wolność słowa powinna być pełna. Nie mam nic przeciwko temu, żeby ktoś robił z siebie idiotę, propagując nazizm w Polsce. Takiego gościa trzeba by po prostu wyśmiać. I wszystko. Nie można komuś zabraniać wygłaszania nawet różnych chorych idei. Jedyną rzeczą według mnie, w której wolność słowa powinna być ograniczona, to jest nawoływanie do przemocy, nawoływanie do popełnienia przestępstwa, publiczne nawoływanie do popełnienia przestępstwa. Tylko i wyłącznie w takich przypadkach wolność słowa powinna być ograniczona. Wolność słowa to jest według mnie taka prawdziwa miara wolności obywatelskiej. Wolność słowa powinna również dotyczyć swobodnego wyrażania swojego zdania na tematy, które są chronione w inny sposób przez prawo, na innych płaszczyznach, czyli na przykład obrażanie uczuć religijnych. Zważcie na to, że przykładowo każda moja wypowiedź negatywna dotycząca przykładowo Kościoła katolickiego może być uznana za obrazę uczuć religijnych, natomiast yy, przedstawiciele bądź ludzie, którzy są członkami Kościoła katolickiego, mogą swobodnie obrażać innych. Z reguły nic im się w związku z tym nie dzieje. Tutaj możemy zahaczać o popularny ostatnio również temat L G B T. To jest również wolność w wyrażaniu swoich uczuć, w wyrażaniu swojego stylu życia, w wyrażaniu wreszcie swojej dumy z bycia osobą o odmiennej orientacji seksualnej. Ja nie mam z tym problemu. Inna sprawa, jeżeli postępowania takie, jak były na przykład ostatnio związane z osobą, <laughs> przepraszam, z osobą o imieniu Margot, gdy poprzez wyrażanie swoich, swojego zdania, swojego postrzegania świata popełnia ona przestępstwo, no to wtedy oczywiście może zostać w jakiś sposób ukarana. Czy nadal możemy mówić o tym, że Polska jest krajem wolnym, jeżeli myślimy o wolności słowa? No niekoniecznie. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Czy Polska jest krajem wolnym, jeżeli na przykład mówimy o tym, że każdy może wykonywać, każdy na przykład może mieszkać tam, gdzie chce w Polsce? No nie.
Dlaczego? Mm, tutaj wracam do tego tematu związanego z obrotem ziemią i na przykład kupna gospodarstwa przez człowieka, który nie jest rolnikiem. Pamiętacie, wiele razy na ten temat mówiłem. Oczywiście wyłączone z tych ograniczeń są związki religijne, kościół i tak dalej. Ale ja jako obywatel mam wielkie utrudnienia w tym, żeby na przykład nagle postanowić stać się rolnikiem. I przykładowo mam ciężkie pieniądze i chcę kupić tysiąc hektarów ziemi i uprawiać na tym ziemniaki. Jeśli dobrze wiem, to się nic jeszcze nie zmieniło w związku z tym prawem, także nie mogę tego zrobić, to nie jest prawdziwa wolność. Wracając do uprawiania ziemniaków. Wiecie, że nie piję alkoholu od kilku lat, ale w Polsce obywatel nic z tych ziemniaków oprócz wpierdzielenia ich ze skwarkami de facto nie może zrobić. Pro-, Polak, polski obywatel nie może nawet na własne potrzeby na przykład produkować spirytusu. Czy to jest prawdziwa wolność? Nie. Możemy się swobodnie przemieszczać po kraju. Dotychczas mogliśmy, mm, od pewnego czasu jednak nie możemy tego robić, chociaż zawsze istniały pewne ograniczenia, o których zaraz opowiem. Od pewnego czasu tylnymi drzwiami rząd wprowadza w związku z pandemią pewne obostrzenia, które uniemożliwiają swobodne poruszanie się po kraju. Pamiętam sytuację, gdy w czasach lockdownu na wiosnę, któregoś razu, gdy popierdzielałem, zatrzymała mnie policja i spytał mnie się policjant, gdzie ja się udaję właśnie w tej chwili. Na co panu policjantowi odpowiedziałem, co to pana obchodzi, gdzie ja się udaję. To nie jest prawdziwa wolność, jeżeli obywatel musi odpowiadać na takie pytania. Zawsze istniały pewne ograniczenia. Było to związane z, ze źle napisanym prawem i dotyczyło to na przykład y, sytuacji, w której ktoś, kto pozostaje właścicielem, nagle zostaje właścicielem terenu, przykładowo nad rzeką czy jeziorem, y, graniczy ten teren, ogradza ten teren tak, że nie zostawia przejścia przy brzegu. Przypominam, że zgodnie z prawem, które obowiązuje w Polsce, właściciel terenu musi zostawić przy samej linii brzegowej możliwość przejścia tym brzegiem. Brzeg jest wspólny dla wszystkich. Takie ograniczenia istniały. Kolejnymi ograniczeniami były ograniczenia mm, panujące na przykład w parkach narodowych czy rezerwatach przyrody. Normalny obywatel, mimo że te parki narodowe, jak sama nazwa wskazuje, należą również do niego, nie ma prawa przebywać w niektórych rejonach rezerwatów ścisłych, na przykład przyrody. Nie ma prawa przebywać nocą na przykład w parkach narodowych. Nie ma prawa przebywać na terenach, które są własnością lasów państwowych, państwowych, czyli na przykład moich, twoich. To nie jest prawdziwa wolność. Ja nie będę tutaj nawiązywał już do sytuacji dotyczących prawa do posiadania broni, bo sami dobrze wiecie, że żyjemy w relikcie socjalistycznym, który coraz bardziej do tych czasów socjalistycznych, słusznie minionych, coraz bardziej wraca, nawiązuje. Państwo coraz bardziej w każdym aspekcie życia chce kontrolować obywatela, chce niejako pozwalać mu na pewne rzeczy, chce regulować każdy aspekt obywatelskiego życia. To są cechy typowego państwa socjalistycznego, które dąży do państwa, do systemu totalitarnego. Każda władza, każda władza, widzimy to również na zachodzie Europy, dąży właśnie do pełnej kontroli. Nie na darmo swego czasu nawet szefem Europolu, jeśli się nie mylę, był były wysoki funkcjonariusz M S W, milicji, Służby Bezpieczeństwa Chin. Nie wiem, czy pamiętacie tą sytuację. Tak, szefem Europejskiej Organizacji Policyjnej, Europolu, czy Interpolu, czy Międzynarodowej Organizacji Policyjnej był szef bezpieczeństwa, jeden z wysokich oficerów bezpieczeństwa Chin. Chiny umieją to robić, umieją kontrolować, znają się na tym bardzo dobrze. Nasi włodarze również do tego dążą. Czy jesteśmy krajem wolnym? W moim odczuciu, jak zapewne zdążyliście się domyślić, no nie jesteśmy. Ja się nie czuję wolny we własnym kraju, bo czuję się poniżany jako obywatel tym, że jestem traktowany jak jakiś tępy, nieogarnięty dupek, któremu trzeba reglamentować jego prawa. Dokładnie o to mi chodzi. Dlaczego, skąd u mnie taki, że tak powiem, nastrój się wkradł? Znaczy myślę na ten temat już od dłuższego czasu, nawet rozmawiałem ostatnio z żoną na ten temat, jak to wszystko wygląda, ile potrzebujemy zezwoleń, pozwoleń, yy, zgód. No wiecie, no głupi przykład, pierwszy z brzegu, masz swoją ziemię, masz na tym drzewo i żeby ściąć drzewo na swojej ziemi, musisz, yy, jeżeli tam jest większe na przykład niż, zdaje się, czterdzieści centymetrów czy coś, już nie pamiętam, musisz zgłosić się do urzędu i poprosić o zgodę na ścięcie. Przynajmniej tutaj u mnie, gdzie ja mieszkam. Co nie oznacza, że ja bym zaraz wyciął wszystkie drzewa, wprost przeciwnie. Ja sadzę raczej drzewa. Ale wiecie, o co chodzi, no. To jest moje. Pomijam już fakt, o czym ostatnio też rozmawialiśmy, o fakt związany na przykład z poszukiwaniami za pomocą wykrywaczy metalu.
Obywatele, którzy tym się zajmują, są przestępcami. Jeżeli nie zrobią tego wypełnianiu, wypełniając ileś tam kwitów, pisząc prośby, prośby o zgody. Ja wiem, że to nie jest takie trudne. Sam zresztą chcę pójść w tym kierunku, żeby e, spróbować legalnie w paru miejscach czegoś poszukać. Nie powinno tak być. Co państwo powinno interesować, to jedynie to, że poprosiłem o zgodę właściciela terenu, o to, żeby na jego terenie coś robić. I to, żebym był na tyle uświadomiony, że państwo ma prawo pierwokupu na przykład do znalezionych przeze mnie rzeczy. To by była oznaka zaufania państwa do obywatela. Natomiast państwo nam, obywatelom Polski, nie ufa, dlatego że uważają nas za czernie, za debili. Skąd to się wszystko u mnie wzięło? Ano stąd, że właśnie jak wiecie, przynajmniej widzowie mojego kanału stali wiedzą o tym, e, nie wyszedł mi wyjazd do Norwegii w związku z kwarantannami i tego typu utrudnieniami w podróżach. I postanowiłem w Polsce skoczyć sobie w parę miejsc. Myślałem o Bieszczadach, myślę nadal o innych miejscach też, trochę o tym na live'ie powiem. I zacząłem tak wnikać, porównywać sobie, dawniej jakby o tym nie myślałem, jak byłem nastolatkiem, jak jeździłem wcześniej w góry gdzieś. Ale zacząłem wnikać jako praworządny obywatel, jak zrobić to wszystko, żeby to miało ręce i nogi zgodnie z prawem, jeżeli na przykład nie chcę nocować w schroniskach czy w wynajmowanych kwaterach. Okazuje się, że praktycznie o tej porze roku jest to niewykonalne. Istnieje od pewnego czasu coś takiego, słuchajcie, jak program pilotażowy Bushcraft i Survival, tak to się nazywa, zrobiony, zrobiony przez las, wprowadzony przez lasy państwowe na prośbę ludzi zajmujących się bushcraftem, survivalem, ludzi, którzy kochają przyrodę. Lasy państwowe otworzyły swoje serca na, na nas i umożliwiły nam wypoczynek w lesie. Kurwa, który jest naszym, naszą własnością jako obywateli. Zrobili nam taką, wiecie, łachę. Być może tutaj e, ludzie, którzy ten program organizowali i rozmawiali z lasami państwowymi, ludzie związani z szeroko pojętym bushcraftem i survivalem zaraz mogą się denerwować, że ja nie zrozumiałem, że ja robię krecią robotę, że powinienem małymi kroczkami dojdziemy, małymi kroczkami dojdziemy do normalności, tak jak to powinno wyglądać. Co jest normalnością? Normalnością jest to, co ja widziałem w Norwegii. W Norwegii masz prawo, to jest twoja ziemia, masz prawo korzystać z tej ziemi, przebywać na niej gdzie tylko chcesz, również na terenie prywatnym. Na terenie prywatnym jest tylko to ograniczone tymi rzeczami, że w dobrym zwyczaju jest poinformować właściciela ziemi, który tam mieszka, że akurat będę, jeżeli to jest prywatne, nie wiem, gospodarstwo. I nie, nie, dobry zwyczaj wskazuje na to, żeby nie biwakować w jednym miejscu dłużej chyba niż jeden dzień.
Trzeba się gdzieś przenieść dalej i nie można w pewnej odległości od zabudowań. Poza tym można wszystko. Na terenach państwowych możesz poruszać się wszędzie, możesz biwakować wszędzie, możesz w bezpieczny sposób oczywiście korzystać z kuchenek, palić ognisko, nie zostawiając po sobie śladów. Tam państwo ma zaufanie do kogoś, że ktoś, kto interesuje się takim spędzaniem wolnego czasu, jest osobą w miarę ogarniętą i poważną. Tam państwo ma zaufanie. Tam są szlaki turystyczne, ale te szlaki turystyczne nie oznaczają, że ja nie mogę zejść z tego szlaku, tak jak jest w Polsce w wielu miejscach, w parkach narodowych w szczególności. Nie można zejść ze szlaku, bo można dostać działę, mandat. Nawet zejdziesz sobie zrobić u nas w Bieszczadach zdjęcie z głównego szlaku gdzieś tam na jakieś skałki i dostajesz działę, bo niszczysz roślinność. Tam można poruszać się poza szlakiem. Szlaki pełnią funkcję wyłącznie pomocniczą, orientacyjną. Można poruszać się dosłownie wszędzie, dlatego że władze krajów skandynawskich uważają, że ta ziemia należy do obywateli i nie ma tam żadnych ograniczeń. Byłem tam i widziałem, jak to działa. To działa wspaniale. Ludzie są dzięki temu uświadomieni, jak powinna wyglądać turystyka, bushcraft. Nie śmiecą, bo wiedzą, że to jest ich, a nie łaska czyjaś pozwala im w tamtym miejscu przebywać. U nas natomiast w tym programie pilotażowym wyznaczono ileś tam obszarów yy, należących do lasów państwowych. Te obszary znajdują się w różnych miejscach Polski, są niewielkie i są bardzo ograniczone. I teraz, żeby na tych obszarach mm, przebywać, wprowadzono specjalny regulamin. Wprowadzono specjalny regulamin. Żeby na tych obszarach przebywać, trzeba na przykład zgłosić swoją obecność, że się będzie biwakować na danym obszarze. Nie można biwakować w ilości, zdaje się, większej niż cztery osoby bez specjalnej zgody. Akurat mnie to nie dotyczy, ja lubię chodzić sam. Ja lubię przebywać sam gdzieś w lesie. Nie można pozyskiwać drewna na tych obszarach. Łaskawie zgodzili się na pozyskiwanie grzybów i runa leśnego. Oczywiście nie mówimy tutaj o rezerwatach przyrody, bo lasy państwowe powyznaczały takie obszary mało atrakcyjne trochę z boku, gdzieś żeby coś ogarnąć, no ale dobra, te obszary są. Nie można używać tam otwartego ognia, czyli tak jak mówię, nie można używać kuchenki turystycznej nawet. Co o tej porze roku generalnie uniemożliwia, według mnie, Przebywanie w miarę komfortowe, a na tym polega bushcraft, w terenie, no bo nie będzie człowiek miał możliwości ewentualnie się ogrzać, ugotować sobie jakiejś herbaty czy czegoś, wody na herbatę. Nie ma takich możliwości. Za to działa będzie. Trzeba się liczyć z tym, że po tym jak zgłosimy się do nadleśnictwa, że będziemy na danym obszarze przebywać, będziemy kontrolowani. Generalnie ja rozumiem, że to było organizowane w ten sposób, ten program pilotażowy był organizowany w ten sposób, że małymi kroczkami, że my pokażemy, że jesteśmy cacy, to wtedy lasy państwowe się zgodzą. Dla mnie to nie jest żadna wolność. Łaska pańska na pstrym koniu jeździ, lasy państwowe się zgodzą, potem jakiś debil rozpali ognisko, którego nie opanuje i zgoda się skończy. Prawdziwie wolny kraj to jest kraj, z którego dobrodziejstw, z którego terenów mogą w prawdziwie wolny i dowolny sposób korzystać obywatele. Bardzo dobrym przykładem i tym, co należy dobrego wziąć, wprowadzić u nas, jest właśnie to, jak to jest zorganizowane na przykład właśnie w krajach skandynawskich, czy choćby na Wyspach Brytyjskich. Wiele przepisów tam jest o wiele lepszych, bo te kraje mają dłuższą tradycję wolnościową niż my, nie były zdławione przez komuchów. U nas wszystko musi być reglamentowane, wszystko musi wymagać zgody, chodzenia z tą wymiętą czapką w ręku do dziedzica. Wszystko. I tak patrzyłem a propos tego wyjazdu na te wszystkie przepisy, na to wszystko, to naprawdę, słuchajcie, to jest upierdliwe. Kiedy jechałem do Norwegii, ja kompletnie się tym nie przejmowałem. Wiedziałem tylko, że mam dojechać do danego miejsca, wiem, wiedziałem, że tam będzie dzicz, pustka i wiedziałem, że sobie tam poradzę, nie łamiąc żadnego prawa. Natomiast w Polsce, jeżeli chcę o tej porze roku pojechać przykładowo gdzieś w Bieszczady, w jakiś dzikszy teren, albo do Puszczy Białowieskiej na przykład, no to muszę się liczyć z tym, że kurna, jak mnie tam noc zaskoczy, to mogę tam kurna z zimna pierdyknąć. Oczywiście mogę być wyposażony w jakieś tam rzeczy, ale pamiętajcie, bushcraft polega na komfortowym przebywaniu w lesie. Na wykorzystywaniu komfortowym przyrody do tego, żeby żyć z nią w zgodzie, ale żyć w niej, a nie na walce o przetrwanie. Bushcraft bez ogniska to nie jest bushcraft. Do zobaczenia na szlaku.